Doprowadzić to, co osiągnęliście, do ostatecznego, finalnego celu, czyli powołania ośrodka rehabilitacyjno-terapeutycznego. Myślę, że dzieci, które są podopiecznymi tego ośrodka i całego stowarzyszenia, w tej całej swojej trudnej sytuacji mają wiele szczęścia, że trafiły na swojej drodze na takie panie jak wy, tak? No, panie są tylko reprezentantkami, ale wiele osób jest zaangażowanych w działalność stowarzyszenia. W związku z tym wiem, ile pracy i doceniam tę pracę musiały panie w to wszystko włożyć. Wiem, że Starostwo Powiatowe wielokrotnie wspierało Państwa w działaniach ośrodka i zapewniam, będzie wspierać dalej. Doceniało również Państwa działania. W 2011 roku dostało Panie wyróżnienie w konkursie Laury Starosty. Zawsze pomocny, tak? Taka kategoria. Taka kategoria. Cieszę się, że mogę tutaj być. Z własnego doświadczenia zawodowego miałem styczność wielokrotnie z ośrodkiem rehabilitacyjno-terapeutycznym, tylko że na terenie Darłowa, ponieważ ta moja działalność zawodowa do 2012 roku miała miejsce. Mam nadzieję, że od tej pory będę mógł więcej czasu poświęcić również na Sławieński Ośrodek Rehabilitacyjno-Terapeutyczny i móc pomagać, jeżeli tylko taka pomoc będzie potrzebna. Gratuluję paniom, gratuluję ośrodkowi, gratuluję wszystkim. Ale ja mówię zupełnie świadomie.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.